Moje dzieci nie będą miały mediów społecznościowych najdłużej jak się da.
Influencerka Andziaks wywołała burzę w sieci, wręczając swojej 5-letniej córce najnowszego iPhone'a.
Mówię, mamo, masz 74 lata. Znam wiele kobiet w twoim wieku, które są już babulinkami. Mój tata jest mniej zaangażowany, jest bardziej dziadkiem takim na FaceTime'a.
Jak dużym wyzwaniem i logistycznym, i emocjonalnym jest pogodzenie macierzyństwa z tą pracą zawodową?
Tak mi miło, że z podwójnego nazwiska mnie przedstawiłeś. Wow, to się nie spotyka tutaj.
Jakub Szewczyk, kozaczek.pl. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na spotkaniu prasowym serialu Młode Gliny. Wraz z nami Zofia Zborowska-Wrona. Dzień dobry.
Dzień dobry, jak mi miło, że z podwójnego nazwiska mnie przedstawiłeś. Wow, to się nie spotyka tutaj. <laughs>
Odtwórczyni roli Agaty, o ile dobrze pamiętam.
Tak, Agata Bożyk-Lis.
No właśnie, Agata Bożyk-Lis. Co to za postać? Jakie to wyzwanie aktorskie dla Zofii Zborowskiej-Wrony?
<laughs> Punktujesz. Słuchaj, Agata Bożyk-Lis jest to postać troszeczkę podobna. Czy będzie ci przeszkadzać, jeżeli sobie capnę kawkę? Dziękuję pięknie.
Pij śmiało.
Jest to postać na pewno troszeczkę w moim amplua. Też mam dwójkę dzieci, też mam męża. Też jak w każdym małżeństwie raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale walczymy. I no na pewno to, co nas różni z Agatą, bo Agata jest na pewno pracoholiczką i jej praca jest jej misją, jej powołaniem i czasami to powołanie i misja, myślę, że są ważniejsze niż rodzina. W moim wypadku jest to absolutnie niemożliwe. Może ze względu na mniejszą misję w pracy. Chociaż też znam osoby, dla których aktorstwo jest potężną misją. Więc na pewno było to dla mnie, wiesz, też duże doświadczenie, nowe doświadczenie, żeby takie fizyczne, no bo jak kręciliśmy, to byłam rok po urodzeniu drugiego dziecka. Powrót do formy po drugim dziecku jest trudniejszy niż po pierwszym, więc się śmiałam, jak miałam tam jakieś sceny biegania między pociągami, wskakiwania tam na te pociągi, stojące na szczęście, ale i tak wiesz, no jak żeby wskoczyć na te schody, które są na pociągu, które są naprawdę wysoko, no to tam się trochę musiałam namęczyć. Więc to nie była tylko taka, wiesz, praca, też była praca fizyczna, była praca z kaskaderem, była praca z osobami, byłymi funkcjonariuszami, byli na planie też prawdziwi policjanci, z którymi się zakolegowałam.
No, super doświadczenie, to jakby dotknięcie czegoś zupełnie innego i to jest też chyba w ogóle piękne w tym zawodzie, że nagle możesz naprawdę poczuć się no, w tej innej skórze.
To wprowadźmy przyszłych widzów w takim razie w tematykę serialu. Mamy tytuł Młode Gliny, co sugeruje, no...
Tak, ale wbrew pozorom ja nie jestem młodą gliną. <laughs> Jak zadzwonili do mnie z propozycją, taka anegdotka tej roli, to właśnie, że jest <laughs> para damsko-damska i że będzie młoda dziewczyna, no i tuż po jakby, która dopiero to jakby zaczyna i starsza. I ja tak taka cisza w słuchawce mówię, ja mam być tą starszą, tak? <laughs> No więc ja nie jakby jestem w serialu Młode Gliny, ale te Młode Gliny nie do końca się do mnie odnoszą. Mamy trzy pary policyjne, dwie mieszane, jedna damsko-damska. Ja właśnie jestem w tej damsko-damskiej z bardzo fajną aktorką, bardzo zdolną aktorką i bardzo fajną dziewczyną Kasią Gałązką. No i ona jest ta jako ta mniej doświadczona, a ja jestem tą jakby taką konkret baba. I bardzo fajna to jest relacja. Na początku trochę, wiesz, trochę iskrzy, ona mnie irytuje, ale potem się zaprzyjaźniam. Są też wątki poboczne, wątki prywatne. Każdy ma swój wątek, który w moim przypadku jest to moje życie prywatne z moim mężem, z moimi dziećmi. No tam się naprawdę bardzo dużo dzieje. Każdy odcinek to jest kolejna historia kryminalna. Powiem ci szczerze, że jeden odcinek, ja nie wiem, który on będzie, ale jak czytałam scenariusz do jednego odcinka, to naprawdę aż mi było słabo, w sensie był tak mocny. I tak sobie myślałam, kurczę, no to jest naprawdę mocny scenariusz, jak na taki serial dzienny, no bo też nie zapominajmy o tym, że jest to serial dzienny, więc też budżety są mniejsze, tempo pracy jest bardzo duże. My mieliśmy dwie ekipy, które pracowały równocześnie i jestem bardzo tego ciekawa, bardzo tego ciekawa, jak to wyszło. My będziemy oglądać pierwszy odcinek. Wy już coś widzieliście?
Nie, ja nie widziałem.
Ty nie widziałeś? A, okej, no to tam niektóre osoby widziały. W środę oglądamy pierwszy odcinek, no więc...
Czekamy zatem na to, co przygotowaliście. Wspomniałaś przed chwilą, że okres zdjęciowy przypadł na rok po tym, jak urodziłaś drugie dziecko. W takim razie, jak dużym wyzwaniem i logistycznym, i emocjonalnym jest pogodzenie macierzyństwa z tą pracą zawodową?
Ja myślę, że głównie emocjonalny to jest chyba taki największy trud. Ja mam, w moim wypadku oczywiście, ponieważ mam bardzo... Tutaj cię smeram, przepraszam. <laughs> Mam bardzo, bardzo fajną sytuację, bardzo wygodną sytuację, bo <clears throat> mam dwie babcie, które są bardzo zaangażowane i bardzo nam pomagają. Jest też tata Andrzeja, dziadek, dziadzia Wojtuś, który też jest bardzo zaangażowanym dziadkiem. Mój tata jest mniej zaangażowany, jest bardziej dziadkiem takim na FaceTime'a, ale też dziewczynki uwielbiają z nim gadać. No i mamy przede wszystkim nianię. Niania, która się śmieje, że to jest trzecia babcia. Niania jest z nami od początku naszej drogi jako rodziców, też ze względu właśnie na to, jakie prowadzimy życie. A mój powrót do pracy akurat połączył się z tym, że Andrzej skończył karierę siatkarską, więc też miał więcej czasu, żeby zostać w domu. I faktycznie to się śmialiśmy się tak, że trochę tak jest, no, że ja siedziałam na chacie z dzieciakami, jak on jeździł po świecie i po Polsce z drużyną, a teraz ty siedzisz, <laughs> a ja tutaj jeden plan, drugi plan. Ale emocjonalnie no było to trochę trudne, chociaż wydaje mi się, że trudniej mi było za pierwszym razem, wiesz, bo dokładnie w takim samym czasie, po takim samym czasie wróciłam po pracy przy pierwszym dziecku, tylko nie wiem, czy lepiej, czy gorzej pod względem czasowym, bo wtedy zrobiłam jedną premierę po drugiej w teatrze. I to też było trudne, no bo gdzieś jednak no to jest coś za coś. Z jednej strony się spełniasz, jesteś szczęśliwy, że masz szansę, że ktoś jest ciebie ciekaw, bo daje ci rolę, czy w teatrze, czy właśnie w serialu, a z drugiej strony jest to kosztem dziecka. No ale dziecko zostawało z tatą, z babcią, jedną, drugą, z ukochaną nianią, więc finalnie wyszło dobrze. <laughs>
Wspominasz tutaj i o babciach, i o dziadkach. Babcia Marysia, pani Maria Winiarska, przedstawia się na Instagramie jako 74-letnia influencerka. Przypuszczałaś, że twoja mama zostanie influencerką?
Tak. Tak, taki był w ogóle plan od początku, że ja jej założyłam tego Instagrama, ponieważ chciałam, żeby mogła też zaistnieć w świecie mediów społecznościowych. Ona była jedną z pierwszych kobiet w swojej kategorii wiekowej, która miała media społecznościowe. Oczywiście nie robi tam tyle, ile ja bym chciała, żeby robić i dla niej cały czas jest tam jakaś taka bariera, że my jednak, wiesz, my jesteśmy innym pokoleniem, też takim mentalnym w podejściu do, no nie wiem, do pokazania. No mówię, ale co ja mam pokazywać? Ja mówię, nie wiem, no pokaż, że robisz obiad, ale ja tego nienawidzę robić. Mówię, to powiedz, nienawidzę tego robić. W sensie moja mama jest tak śmieszną osobą na życie, że ja jestem pewna, że gdyby ona faktycznie pokazała taką prawdziwą twarz, taką codzienną, może nie prawdziwą, codzienną swoją twarz, to ona by miała tam już parę baniek, naprawdę, bo to jest, zresztą tak jak mówię, no to jest też niespotykane, nie? No tak jak mówisz. Ja też jej mówię, mamo, masz 74 lata.
Znam wiele kobiet w twoim wieku, które są już babulinkami, a ty jesteś petardą. Petardą, w sensie i to jest dla mnie... To są dobre geny.
To jeszcze na koniec się zapytam w kwestii dzieci. Ostatnio influencerka Andziaks wywołała burzę w sieci, wręczając swojej 5-letniej córce najnowszego iPhone'a jako prezent od młodszego braciszka. Czy to jest problem, jeżeli dziecko otrzymuje takie drogie prezenty, czy może tego problemu nie ma?
Wiesz co, nie chcę się wypowiadać na temat tej dziewczyny. Ja nie znam. W sensie oczywiście obiło mi się o uszy coś takiego. No ja mogę powiedzieć jakby z mojej perspektywy.
O twoje podejście pytam jako matki.
U mnie podejście jest takie, że moje dzieci nie będą miały mediów społecznościowych, a na pewno nie będą miały telefonów, które mają dostęp do internetu najdłużej jak się da. I tu mam na myśli naście lat, bo jakby dając dziecku dostęp do internetu, dajesz dziecku dostęp do rzeczy, na które one nie powinny patrzeć. One mogą zobaczyć sceny seksu, mogą zobaczyć sceny egzekucji, mogą zobaczyć straszne rzeczy. Jakby nie, mówienie nam, że to jest wirtualna rzeczywistość, to nie jest wirtualna rzeczywistość. To się wszystko dzieje równocześnie i trzeba mieć potężną wiedzę, jak sobie z tym radzić. I ja nie chcę tutaj nikogo oceniać, ponieważ my jesteśmy pierwszym pokoleniem, które wychowuje dzieci w świecie tak łatwego dostępu do internetu i ze wszystkimi konsekwencjami. Już nawet nie mówię o mediach społecznościowych. Jedyne, co mogę zrobić, to mogę odesłać do książki Wychowanie przy ekranie Magdy Bigaj. Fenomenalna książka, która bardzo... Ona już chyba napisała dwie kolejne, jeszcze nie zdążyłam przeczytać, ale ja wiem i tak samo z moim mężem, że nasze dzieci nie będą miały mediów społecznościowych minimum do 16 roku życia i będziemy bronić ich prywatności i chronić ich prywatności jak najdłużej się da.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Musimy niestety już kończyć.
Dziękuję. Dziękuję.
Do zobaczenia i życzę dobrego odbioru serialu.
Dziękuję. Tak, a ja zapraszam Państwa do oglądania Młodych Glin już 9 lutego o 21:30 na TVN.
Zapraszamy. Dzięki.
Dzięki.